Risotto z owocami morza. Potrzebujemy owoce morza, ryż do risotto, cebulę, czosnek, paprykę chili, natkę pietruszki i masło. I oczywiście bulion z owoców morza. Zaraz będziemy siekać cebulę, czosnek, paprykę chili i natkę pietruszki. Cebuli, czosnku i natki użyję po to, żeby zamarynować w czasie smażenia owoce morza. I to w czasie smażenia, a nie przed, po to, żeby nam się nie spalił czosnek. Po posiekaniu składników będę podsmażał owoce morza. Zaczynam podsmażanie od najtwardszych. Dorzucam resztę. Usmażamy je naprawdę krótką chwilę. Dodaję czosnek i paprykę chili i posiekaną natkę. Smażę ryż na patelni po smażeniu owoców morza po to, żeby uzyskać jak najwięcej naturalnego smaku. Ryż powinien być zeszklony, powinien zmienić swój kolor z przezroczystego na coraz bardziej biały. Będę dolewał białe wino. Po wyparowaniu białego wina zaczynam dolewać wywar, który powinien być taki sam jak składnik główny risotta. W naszym wypadku jest to wywar z owoców morza. Kolejną partię wywaru dodam, gdy poprzednia wyparuje. Jest to jedno z nielicznych dań w kuchni, od których nie można odejść. Trzeba cały czas mieszać. Ryż już jest prawie dobry, więc dodaję owoce morza i dolewam ostatni raz naszego bulionu. Pocięte w małe kawałki masło dorzucamy i mieszamy. Stąd ta kremowość i delikatność sosu. Widzieli Państwo, że wyszło jak zwykle dobrze. Szczegółowy przepis i instrukcję wykonania znajdziecie Państwo na naszym blogu www.akademia-kulinarna.pl.